Cześć wszystkim, witam bardzo serdecznie na moim kanale World of Tanks i zapraszam serdecznie do omówienia nagród za sezon numer jedenaście, sezon, który się rozpoczął w miniony wtorek. Sezon numer jedenaście World of Tanks na konsolę i nazywa się Czerwone Tygrysy, a przed nami jest to bodajże czechosłowacki czołg ciężki na siódmym poziomie, Tygrys z magazynkiem. Jest dostęp, jest dostępny tylko do zdobycia z tą najdroższą przepustką sześciu tysięcy sztuk złota, czyli za sześć tysięcy golda. <clears throat> Jest to magazynek trzystrzałowy, chyba bodajże uszkodzenia po sto dziesięć. Także zobaczymy nowy sezon, który zaczął się we, we wtorek. Sezon numer jedenaście, Czerwone Tygrysy. Nagrody nie są jakieś szałowe. Tygrysy, tygrysy lubię oczywiście i to bardzo. Z nagrodami się niestety nie postarali, a szkoda. No i widać tutaj mamy yy, zimowe tygrysy, można powiedzieć, i ten czerwony pojazd to bodajże jest chyba W Z z zimnej wojny. Także przechodzimy do yy, sezonu. A jeszcze pokażę ten pojazd, który jest do kupienia. Ja na razie kupiłem tą przepustkę podstawową. Yy, I tutaj jest skórka na pojazd, dowódca, miejsce garażowe, sto dwadzieścia pięć punktów sezonowych. I to jest e, czołg ciężki e, siódmego poziomu, pojazd premium, e, początkujący nację czechosłowackich czołgów ciężkich. E, Będzie nowa linia. E, Siódmy poziom, czołg ciężki i czechosłowacki e, Tygrys, który nazywa się e, Tiger pierwszy M I T siedemdziesiąt pięć milimetrów Śkoda A osiemnaście.
Tak to wygląda, e, czyli e, mamy tutaj penetrację sto siedemdziesiąt osiem na podstawie i na goldzie dwieście trzydzieści cztery, uszkodzenia sto dziesięć, na strzał e, wytrzymałość tysiąc pięćset pięćdziesiąt, maksymalna prędkość czterdzieści kilometrów na godzinę, zasięg widzenia trzysta osiemdziesiąt metrów na podstawie i maskowanie trzysta dziewięćdziesiąt cztery. Oczywiście jest to czołg ciężki. E, zobaczymy, czy go kupię, czy nie. Jeśli będą fundusze, to być może. Także tylko sobie zobaczymy eee, szybkostrzelność, uszkodzenia sto dziesięć. Teraz to wszystko zmienione jest po ostatniej aktualizacji i teraz tutaj e, zupełnie to wszystko inaczej wygląda. Taki jest strzał w serii mamy e, trzy, czyli trzy pociski. Mamy trzy pociski. E, między pociskami jest też fantastyczna wartość. Między każdym pociskiem mamy jeden i trzydzieści trzy dziesiąte sekundy przerwy, także bardzo szybko. E, czas przeład-, czas przeładowania, na co należy zwrócić uwagę, magaz-, tego magazynka czechosłowackiego mamy, mamy pięć i dwie dziesiąte sekundy bez załogi i bez wyposażenia. Oczywiście nie damy tutaj dosyłacza, bo to jest magazynek. Mamy aż sto sześć e, pocisków do zabrania. No i niby ta alfa sto dziesięć na strzał, ale trzy pociski, czyli w sumie potencjalne średnie uszkodzenia trzysta trzydzieści, także jest nieźle. Także takie tylko króciutkie omówienie tego tutaj pojazdu. I przechodzimy już tutaj do sezonu. Jestem aktualnie na siedemnastym etapie, który ukończyłem. Także lecąc od początku, mamy sreberka, srebro do zdobycia, sprzęt eksploatacyjny, duży gold, wzmocnienia, czyli złoto, kamuflaż, chyba w sumie cztery będą. Tutaj już mamy skórkę na pojazd ten chiński, nowy czołg chiński, w ogóle nowa nacja czołgów chińskich na zimną wojnę, ja tam w ogóle nie gram, czyli W Z sto jedenaście sześćdziesiąt sześć. Druga, i ta skórka nazywa się Tygry, Tygry, Tygrys Ognia. Druga skórka na kolejny pojazd na zimną wojnę, czyli T siedemdziesiąt dwa Ural, pustynny upał. Racje, sreberko i tak dalej, to wiadomo. Kolejny kamuflaż, złoto, srebro, to tego nie trzeba omawiać, każdy, każdy wie. Lecimy dalej. Dowódca.
Chyba chiński. I tak, pierwszy pojazd, pierwszy pojazd, który tutaj jest nagrodą za sezon. Jest to Tiger pierwszy Hammer. Pojazd posiadam, także będzie zwrot na pewno w postaci sreberka. Pojazd przede mnie, przeze mnie jest posiadany. Praktycznie chyba wszystkie tygrys, tygrysy mam z wyjątkiem e, japońskiego i chyba jeszcze jakiegoś. Chyba dwóch tygrysów mi brakuje do kolekcji, a jak się nie mylę, resztę posiadam, także ten pojazd posiadam. E, pierwsza karta jest to niebieska, najsłabsza. <clears throat> Oczywiście racje, wzmocnienia, srebro, złoto, wentylacja, za darmo jedna. Tutaj tak samo mamy drugą kartę, tym razem jest to karta e, czarna. Tu mieliśmy niebieską, czyli najsłabszą, e, poufna karta dostępowa. E, ta już troszeczkę lepsza, czarna, jest to zastrzeżona karta dostępowa, sztuk raz. Drugi pojazd do zdobycia, chyba z podstawową przepustką, jeśli się nie mylę, bądź bez, bez przepustki chyba nawet. Jest to niszczyciel czołgów nacji niemieckiej, Tygrys pierwszy Hammer, oczywiście czołg ciężki, czołg ciężki nacji niemieckiej siódmego poziomu. Tutaj mamy niszczarkę niemiecką, jeśli się nie mylę, ósmego poziomu, Jaćkę osiem osiem. Ale jak na, jak na niszczarkę ósmego poziomu, jeśli się nie mylę, penetracja i uszkodzenia to jest jedna wielka tragedia. Ten pojazd ma chyba losowanie plus jeden, jeśli się nie mylę, minus jeden, czyli preferencyjny matchmaking, ale uszkodzenia, penetracja to jest katastrofa, a to jest niszczarka ósmego poziomu, także to tylko bardziej będzie, myślę, pojazd kolekcjonerski. Lecimy dalej, to drugi pojazd. Kolejny kamuflaż i ostatnie tutaj karty, kolejna niebieska to jest poufna karta dostępowa i najlepsza karta czerwona, ściśle tajna karta dostępowa. Czyli mamy dwa pojazdy na drugą, drugą wojnę światową, czyli Tygrys pierwszy Hammer, czołg ciężki siódmego poziomu, następnie mamy niszczarkę ósmego poziomu, Jaćkę osiem osiem nacji niemieckiej, oba pojazdy i tutaj mamy za setny etap dwa czołgi, dwa czołgi z zimnej wojny. Tak jak wszystkie czołgi z zimnej wojny sprzedałem, bo na tym trybie nie gram, tak myślę, że te dwa, te dwa chyba sobie zachowam, niech stoją. I to pojazd na zimną wojnę T siedemdziesiąt dwa Ural. Tak wygląda. Pojazdu nie będę omawiał, gdyż to jest na zimną wojnę. Tam nie gram, ale tak jak mówię, wszystkie pojazdy sprzedałem z zimnej wojny, ale te chyba dwa zostawię.
On mają również bonusy do zarabiania z tego co patrzyłem. Tutaj mamy dziesięć procent do doświadczenia, dwadzieścia pięć procent do zdobywanych P D załogi i pięćdziesiąt procent do sreberka. Także myślę, że go sobie zostawię. Wszystkie sprze-, sprzedałem z Zimnej Wojny, bo tam nie gram, ale myślę, że już te dwa zostawię. I drugi pojazd z Zimnej Wojny to mamy właśnie, e, nową nację chyba, która tam weszła, jeśli się nie mylę, czyli, e, czołgi chińskie. I tutaj mamy czołg ciężki nacji chińskiej, e, nawet nie wiem kompletnie z, z której ery, bo mówię, tam w ogóle nie gram i jest to, e, W Z sto jedenaście sześćdziesiąt sześć. I tutaj jak widać premia piętnaście procent do zdobywanego doświadczenia, dziesięć procent do P D załogi i sześćdziesiąt procent do, e, zarabiania, czyli do sreberka. Tak wygląda ta W Z i myślę, że ta skórka z tym tygrysem na nim może zacnie wyglądać. Także myślę, że bardziej pod kolekcjonerkę, e, bo ja na Zimnej Wojnie nie gram. Wszystkie pojazdy, które były w pozostałych sezonach, które robiłem, sprzedałem, ale te dwa, myślę, zostawię. I cóż, yy, tak, tak, tak się prezentuje właśnie, yy, nowy sezon, który jest od wtorku, sezon numer jedenaście. Sezon numer jedenaście, czyli Czerwone Tygrysy. Pomalutku robię, e, nagrody kiepskie, ale przy okazji, przy okazji będę pomalutku robił, dlatego gdyż robię kontrakt na Tuska. Jestem na ostatnim, e, ósmym etapie. Jak widać, trzeba siedemset osiemdziesiąt, e, tysięcy, siedemset osiemdziesiąt tysięcy trzeba nazbierać. E, I właśnie będzie, e, czołg lekki dziesiątego poziomu nacji najemników plus załogantka. Będzie to, e, pojazd Tusk. E, na trollu jeszcze zostało siedemdziesiąt dziewięć dni do końca i jak policzyłem mniej więcej około dziesięć tysięcy doświadczenia codziennie i, e, pojazd znajdzie się w moim garażu. Także tak to wygląda. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzisiaj kilka bitewek wyląduje na moim kanale. Myślę, że stream, nie wiem, być może nie, w niedzielę, być może dopiero za tydzień w weekend.
Także serdecznie zapraszam i zachęcam do zostawienia pod tym filmem łapki do góry. Będę bardzo wdzięczny, to też pomoże w rozwoju kanału, także pamiętajcie o zostawieniu łapeczki do góry. Bardzo dziękuję za to. Nową osobę zachęcam do subskrypcji kanału. Zapraszam na mojego Discorda, link będzie w opisie. A ja życzę wszystkim dużo zdrowia, przede wszystkim miłego weekendu, trzymajcie się zdrowo i pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się i do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie, cześć.